A czy nadejdzie taki moment, że pokażesz ich w mediach?
Że co?
Że pokażesz ich w mediach?
Myślę, że nie. Chyba że sami będą chcieli, ale to na razie się na to nie zapowiada, ponieważ mają zupełnie inne plany na przyszłość.
Bo ty bardzo mocno, Aneta, chronisz ich wizerunek i ogromny szacunek za to dla ciebie, bo przez tyle lat tak naprawdę nie wyciekły żadne zdjęcia.
Tak, ja cały czas dbałam, przez cały ten czas dbałam o ich prawo do ochrony wizerunku, bo to, że mają rodziców, którzy są znani, niekoniecznie oznacza, że oni też muszą żyć w tym świecie, w tym całym show biznesie. Zwłaszcza, że no nie mają takich planów, żeby zostać albo aktorami, albo jakimiś innymi osobami, które funkcjonują w show biznesie.
A w którym kierunku chcieliby się rozwijać?
Nie za bardzo chyba mogę zdradzić, więc tak.
No dobrze. Dobrze, to nie pytam, to w takim razie zdradź nam swoje plany zawodowe, bo rozumiem, że o tym możemy rozmawiać.
Plany zawodowe są takie w sumie jak zawsze, czyli pierwsza miłość. Teraz od lipca znowu wchodzimy na plan, żeby kręcić kolejny sezon. I spektakl, w którym gram, Lista męskich życzeń, które bardzo serdecznie zapraszam.